Zatrzymaj się litrami, wykrzyknik.
Na bagna, leć na bagna.
A ja, sorry, ale ja nie prowadzę.
O, Helka, ale to.
Ale was tam gonią, kurwa. I terenowy się rozjebał. <laughs>
Wiecie co, ja mam bardzo ładny pokaz.
Marwaj do Cześka, ta, na bagnach.
Ej, on nas wziął w ogóle?
Ale wysynchro jest, ja pierdolę.
Oskar jedzie tą terenową.
On nas nie wziął.
No nie, on nas dogonić nie może.
Nie, nie wziął, liny takie długie, kurwa, nie wiem. Leć,
Nie
A, no zjebie się,
leć.
wziął nas.
no zjebie się, wiedziałem. <laughs>
Leć.
No zjebał się tym Hunterem.
Jechać?
No dobrze.
Nie wiem, nie patrz, kurwa,
Jedzie dalej
On nas nie wziął.
tego.
Hunterem. Naprawi Huntera, jedzie.
A nie, dalej jedzie, dalej. Nie, nie naprawiał wcale, tylko sobie walnął w drzewo tylko.
Nie?
Nie wziął nas,
To za typek.
Możliwe.
no.
W każdym razie jedzie dalej.
To za łeb.
Terenowa tak mniej więcej tyle co Hunter do was. Bo terenowa tyle za Hunterem.
Tu będą kamienie, tu będą wypierdalać po tych kamieniach.
Ty, każe mi stać, zatrzymać się?
A co ty?
Ten terenowy?
Orką!
Nie, nie, dobra.
Dax przyleciał orką.
Skorpion, wysiądź, wysiądź, zmienimy się.
Tak.
Dawaj, wyskakuj. Dawaj, Marwek, podłączę.
Patrz, ktoś jeszcze tu jedzie.
Dax orką przyleciał jakby co.
Marwaj, niech łapie, powiedz.
Okej.
Wy jesteście nad nas helką, czy nie?
No ja tutaj latam. Ale tutaj jeszcze orką Dax lata, mówię wam. Sierżant Dax jeszcze orką tutaj gdzieś leciał.
A no widzę.
No.
Jaka pizda to jest, kurwa.
Złapałem.
Trzy pojazdy.
Okej.
Gdzie już jesteście?
Na bagna.
No to git, bo my sobie tu jeździmy.
Spokojnie, my się tu z nimi pobawimy z Wojtem, pojeździmy sobie.
Jaka pizda z nim, kurwa.
Helka tam do was
O
O
leci jeszcze.
kurwa.
kurwa, uważaj, uważaj. Jeszcze raz jak pierdolniesz, to rozjebiesz koło. Wtedy będziemy mieli... Helka nad nami jest, wiesz, ta orka.
No orka jest nad nimi.
O, ale przeleciał przez nas, kurwa. Pa, rozjebał się, kurwa, na dachu jest. A nie, rozjebał się, dobra.
Ale Hunter stoi dalej.
Ale uszkodzony jest na
Ej,
Terenowa
100%.
zajebcie ich może, co?
też stanęła.
Czekaj, pobawimy się jeszcze. Sprzedajcie nas spokojnie.
Zajebcie ich.
Nie, sprzedajcie nas spokojnie.
Hunter i terenowa dalej stoją.
Sprzedajcie, żeby bez numeru.
No. Bo oni w siebie wjechali, nie?
Ty, módlcie się, żeby nie wyciągnęli tego.
Nie, terenowa się zatrzymała. Może ten Hunter, może Sławko nie ma naprawek.
Tak.
Tylko żeby nie wyciągnęli Helka, to uzbrojonego, dlatego stoi teraz.
Raczej Sławko, twice.
No, mogą tak zrobić, no ale póki co odciągamy, a wy jedźcie i sprzedawajcie tam spokojnie.
Pobawimy się trochę.
Zawsze jak będziecie widzieć Hellcata, zawsze możecie wysiąść i podnieść ręce na górę. I wtedy już nie mogą strzelać.
To leci na bagna. Jaka Helka?
Orka. <laughs> Tu lata, kurwa.
Ej, psy, Barwaj coś pisze.
No.
Niebieski.
Ta, nie wiesz, to są psy. Ty.
No dobra, Barwaj, leć, kurwa, nie stoisz.
O kurwa, Wojt.
Kurwa.
Wysiadka.
Leć na te bagna!
Otwórz, otwórz, dawaj, szybko.
Jaki wirnik? Ja pierdolę!
Naprawiać?
No dawaj, szybko.
Naprawiam osłanie.
Chłopie, wyląduj.
Osłanie, Wojt.
Kurwa, terenowy tu jest.
Terenowy jedzie, ja.
Ty, Barwaj, ty jesteś młody, naprawdę.
To wszystko już jest, kurwa.
No.
Hunter, wszystko. Ile ci zostało procent?
Gdzie? Gdzie?
5, 3, 4, 5, 6, 70,
Terenowy to on już podjeżdża do góry.
Jedź, chłopie, Tasman, jedź.
80.
Napraw to szybko.
Dawaj, wsiadaj, Wojtek. Jesteś?
Czekaj, czekaj, otwórz, otwórz szybko. Otwórz!
Jest otwarty, otwarty jest.
Dawaj, jedź.
Płotki, płotki, płotki.
Zamykaj, zamykaj.
Hunter też już jedzie, w chuj. Blisko jest.
O kurwa, aż ja powiedziałem szybko.
Huntera macie przed sobą. Jeb, wjebał się.
On tu kurwa hunterem, patrz, patrz go, kurwa. O kurwa. Dawaj, rura, rura. Rura, rura, bo on wysiada.
Wysiadł.
O kurwa, napierdala nam po koła.
Strzela do was.
Mamy żółte koło. Rura, rura. <laughs>
<laughs> Ale beka, kurwa.
Ale kurwa pizdy, nie? W lewo, w lewo trochę, dawaj na główną rebelkę.
Ty widzisz, co on pisze?
Terenowa... Hunter zaczął jechać, terenowa też zaczął wsiada, kolej do terenowy wsiada.
Ej, w lewo, nie w prawo.
To w lewo.
Jak trzech typa?
No w prawo jedziesz.
Nie, w prawo.
Teraz w lewo, jeszcze, jeszcze w lewo.
W lewo.
Weź zwolnij sobie i...
Wiecie o tym, że jakbyście się
Tasman, czytasz to?
Zwolnij sobie na prostej drodze i zaznacz na mapie.
Tasman.
Dobra, nie będę, no to w lewo.
Co się dzieje?
To mów mi cały czas, bo
Jeszcze w lewo.
Trzech typa niby jest na Czesiu. Tak, no tak niby jest.
Trzech typa.
O, tak mniej więcej prosto.
To lećcie na innego. Oskar, do mnie odleć.
Ale są słabi, ja pierdolę. W lewo jeszcze, bo w morze się wpierdolisz.
Ale wy Striderem jesteście, możecie wpierdolić się do wody.
O!
Wy przecież pływacie.
Ty, dawaj, dawaj, szybko, do wody pierdolimy się.
Do wody się wpierdalajcie.
Czerwona.
Dawaj, dawaj, dasz radę jeszcze. Patrz, strzelają, żebyśmy do wody nie dojechali, tylko kurwa.
Tasman, bo Wypaj nas chce wziąć.
Rura.
Fajnie tak cichutko, nie?
No ale słyszysz? Mamy pani chce nas wziąć pod helkę.
<laughs> Ale bekę mamy i chuj, nie?
Zaraz ten ląduje w tej helce, kurwa. Żeby ten chce nas napierdalać. Weź trochę tak bardziej w lewo. W prawo znaczy, twoje prawo. O. Dobra. Pa, ten.
Siemano.
No siema.
Nie wierzę.
Abyście hasło
Już tu nie ma.
A co się dzieje?
<laughs> Ja latam helką i mam niezły ubaw.
Co się dzieje?
Widzisz to, Nowek?
Tak, ja przecież kurde latam helką cały czas.
Tak.
A co się dzieje?
No, gonią
Kazał mi
A, płyniemy sobie,
nas
odlecieć, to sobie zleciałem na
kurwa.
Helka i dwa samochody policyjne, nie?
700 i wiesz, kawałek od was.
A my z Striderem sobie jeździmy i nas gonili, gonili, nie? A teraz się wpierdoliliśmy do wody.
No, no.
<laughs> I nas strzelają z brzegu.
Jedź. Jedź.
A macie akwaluki?
Nie.
Nie, z rajderem pływamy, nie?
Aha!
<laughs>
<laughs> Ale pizdy nas gonili, kurwa.
A kto was gonił?
Helką, kurwa, trzema autami, kurwa.
Hemishitem ja latam.
Jeszcze dwa auta i...
A kto, policja?
No.
Marwaj, ja zaznaczyłem.
No!
Marwaj, zaznaczyłem na mapie.
<laughs> Takie nowy, kurwa, nie? Mówię ci, kurwa. A to Oskar...
A co tak bydlak był przedtem u Kichy na dole?
No nie wiem.
Nie wiem.
Dobra, teraz na spokojnie mapę.
Tam wszedł, widziałem, że wszedł.
Zobaczę.
Kurwa, arma przestała działać, zajebiście.
Masz na mapie masz zaznaczone, gdzie lądować.
Ale bo i fajna przygoda, nie?
Taka pizda w ogóle.
Ja robię roga.
Wiesz, to strzela, pa, kurwa.
No jest.
Obróć się dupą do nich i dawaj, jedź sobie.
Ezjon!
No.
Ale tam masz lądowisko wyznaczone.
Widziałeś ten filmik, co ten frajer wrzucił na ten?
Nie, nie widziałem, puść linka, później zobaczę.
No kurczę, to musiałbym teraz wyjść, a to dopiero co ten wrzucił ten filmik, wiesz, ten filmik kilka sekund, co zginęli przed wysłaniem SMS-a.
Nie bujaj nim, nie bujaj nim, nie bujaj nim, jedź prosto.
Przed wysłaniem
A co tam chatę masz?
Tak.
SMS-a, później zginął, tylko tak jakoś brakuje 4 sekundy tego filmiku w środku, wiesz?
Tam mam garaż twoje.
Tak jak oni strzelają do śmigłowca. Bo tak wiesz, przejrzałem ten filmik parę razy i on jest trochę cięty.
Sprzedajemy tego?
Marwaj.
Sprzedaliście?
Marwaj, Henta tam zostaw i uciekaj.
Ale po co, jak cała policja tutaj jest, zostaw kurwa z brzegu.
No <laughs> dokładnie. Ale beka.
Masz człowieku na mapie zaznaczone, tak? Przy Zdzichu jest barko jest zaznaczony.
A Oskar do mnie ty, a tu może motorówka policyjna podpłynąć?
Jest.
No tak, ale oni minigana na
No co ci zrobi?
Zdzicha.
was chyba nie mogą wyciągnąć. Motorówki z miniganem.
Nie mogą łódki wyciągnąć.
Ty, a przed nami nie płynie motorówka?
Ale to znasz.
Nie, to ja sobie wiszę hemishitem.
A.
Na wysokości 0.
Ty to wskoczymy do ciebie i polecimy w kurwę.
A teraz widzisz?
A zostawimy tu tego. No?
Stridera.
No, dawaj tu do nas. Nisko będziesz i wskoczymy do ciebie.
<laughs> Nie, podejdź, bo oni rozstrzelają ją.
Oni hemishita rozstrzelają, jak ja podlecę.
Marwaj, dawaj tutaj, gdzie ci zaznaczyłem na mapie.
No chemici teraz strzelają.
Dawaj, podpłyń jeszcze do nich i wtedy my sobie wsiądziemy po prostu. I wierzcie w jakąś wysokość i sobie polecimy gdzieś, o.
<laughs> Ale jaja.
O, Helka tu już leci.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo już leci.
No hamuj to człowieku.
Dawaj, dawaj.
Co tu leci do nas?
Dawaj,
Orka?
No i teraz się wznosi.
z wysokości zero.
Wcześniej musisz hamować.
Ej, oni wszyscy wsiadli do tej orki, kurwa, bo nas nakurwiali nas z orki.
No.
Ale z orki nie mogą nakurwiać.
A, faktycznie.
Dokładnie.
Jeszcze nie.
Nie wiedzą, co zrobić teraz, kurwa.
No.
Niech se konia zbiją kolanem.
A my spływamy tu z wodem i chuj.
Ej.
Beka na chuja.
Dawaj, dawaj, nie musi być aż tak dokładnie, tu jestem. On tu wjedzie do garażu.
Frajerzy, zamiast się zająć, kurwa, tym, o, do nowka polecieli.
Tylko przesiądziesz się, odblokuj sobie auto.
Do Nopka polecieli, no, bo oni, wiesz, pewnie liczą na to, że my do Nopka.
No. Ale oni kazali mi odlecieć, odleciałem, o co chodzi.
Dawaj tam, o, dawaj tam prosto, na heroinę sobie polecimy, o.
Wy sobie jedźcie, oni lecą, oni nade mną są.
Zmykaj, zmykaj, Martaj, uciekaj.
Jaka z ich pizda, no nie wierzę, to. Albo tu za chwilę wyciągnie tą helkę uzbrojową.
Ale nie może chyba w nas.
Ej, kurwa!
Może.
Może.